Siemano, tutaj Venti, to jest mój pierwszy odcinek z Minecraft Mob Arena. Idziemy. To będzie taki krótki odcinek. No i postaram się, żeby nic złego się nie stało. Czekajcie, ma... Mm. Ma jo in jeden. Musisz podać arenę albo awans. Aha. Ja jestem tutaj na pierwszy, pierwszy raz na serwerze i nie jestem tak za bardzo przyzwyczajony, by oglądać. Aha. To poczekamy chwilkę. Jak to było? Ma spektakt... Ma spe... Spec... Spectate M jeden na przykład. Chodźmy. Coś źle napisałem. O, jest. Możemy ich oglądać, jak widzę. Malej, żeby wyjść. Okej, chodźmy zobaczyć. Tam się biją. Nie no, ja może teraz poczekam. Poczekamy na chwilę i dopiero jak się uda, to wejdziemy. To będzie Majo in M dwa na przykład. A, źle. Okej, udało się. Weźmiemy sobie może rycerz ma co? Blacker. Dobra, Blackera. Suncraft. Okej, jesteśmy. Mamy co? Miksturę leczenia i jednego koksa. Od razu znowu wam przypomnę, że pierwszy raz gram na tym serwerze i nie za bardzo nie wiem. Nie wiem za bardzo, jak tu jest. Więc jakby mi coś źle wypadło, to przez sorry. Jeśli od razu mówię, jeśli będzie lagować, to przepraszam. Pan Mine Zyczu. <laughs> Ktoś za bardzo lubi Zyczu.
Ojej. Tak w ogóle wygląda serwer na fajny. To jest serwer Minefox. I tak w ogóle to moje filmiki będą trwać po dziesięć minut i nie będą za często wrzucane, przepraszam. I co jeszcze bym mógł powiedzieć? Filmy będą z Minecrafta i tam z różnych gier, jak wypadnie. Ojej. Specjalna. O ja. Wypiję sobie miksturę. I jedziemy. Okej, nie! Lol. Nie wiem, do której ja tu rundy dojdę, ale na pewno niedaleko. Czemu ja butelką biję? Dobra, spoko. Yy, postaram się jeszcze wrzucić może z... Nie wiem, P V P raczej nie. Z, z czegoś fajnego. Na przykład może z... Hmm, nie wiem, parkour może coś tam fajnego się wrzuci. Tak w ogóle to... O, ja już ten łuk. Byśmy mieli łuk. O kurde, o kurde. Jaki tu masakra. Słyszałem, że gościu kiedyś podobno dotarł do czterdziestej nawet na tym serwerze. Ja raczej też się postaram, ale na pewno do tej nie dotrę. Jak już mam tyle życia, już tyle zmarnowałem, to nie mam szans. Po prostu ja się nieoszczędnie biję. I za bardzo w P V P to nie jestem taki. Odcinki będę miał może z Black Bloodem, to mój kolega. Link do jego kanału będzie w opisie. Z mister W C kropka P L, no i z innymi różnymi takimi nieznanymi youtuberami. Wow, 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 ale... O kurde. Jaka masakra. Wow. No i co chwilę trzeba uciekać. Ja nie mogę, ja nie mogę. Nie! Won, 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 won. To jest najdziwniejsze. Jeden kliper wybuchnie, więcej nie wybuchnie. Kurde. To jest dopiero trzynasta. Jesteś, Siemku. Myślałem, że będzie łatwiej. Nie, naprawdę myślałem, że będzie łatwiej. Czemu te szkielety tak się kryją w tych zakamarkach? Idź.
Nie. Dziady. Wow, ile spiderów. A! Dobra. piętnasta. Ciekawe, co za to dostaniemy. Czy jakieś fajne rzeczy? Czy tutaj się coś dostaje? Wow. Co chwilę creepery wywalają się. Nie, pignemy. Pig pigmeny. Nie, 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 nie. Aaaa! Oż kurde. O kurde. Nie, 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 błagam was, błagam. Nie, błagam was, błagam. Nie, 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 nie. Wszyscy żyją, ale nie, błagam was. Pigmeny, pigmeny, nie. Oż kurde. O, ale cios. Dobra. Za dużo ich tu jest. Tak w ogóle to na moim filmie, moje filmy będą śmieszne. Ten raczej nie będzie śmieszny. Może coś się jeszcze uda pod, w tym filmie, ale raczej nie. Filmy będą tak. Tak dla zabawy. O Boże. O Boże, o Boże, o Boże, o Boże. Fart. Ale fart. Ja nie mogę. Chyba wszyscy żyją. Nie wiem, czy wszyscy żyją, ale chyba ja zostałem jeden. Bo nikogo ja tu już nie widzę. Tak, zostałem jeden. Wygram to. Jestem zwycięzcą. Jestem zwycięzcą. Dwudziesta runda. Uda się nam. Uda nam się. Jesteśmy zwycięzcą. Jesteśmy zwycięzcami, mistrze. Nie? O Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże. Bożenka. Nie, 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 nie. Wiem, że ja ich zbyt nie biję, tylko toczę się w kółku, ale inaczej nie przetrwam więcej. Tak w ogóle czemu ja nie mam taktyki? dwudziesta druga? Ja mam dopiero killów dwadzieścia siedem. No i zginiemy, zginiemy. Nie, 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 błagam. Wow. Co? Ja, kurde. Ale dobrze było. Nie dotarliśmy do czterdziestej, ale dobrze było. Bardzo dobrze.
Dobrze się grało, więc no. Ja już się chyba z wami pożegnam, więc subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. No i łapki w górę. Cześć.